Dzień 23. Szóste mieszkanie. Zaręczyny. Wierzajcie, siostry, jedna jest tylko droga bezpieczna. Chcieć tego, czego chce Bóg, który zna nas lepiej niż my same siebie. Oddajmy się w ręce Jego. Niech czyni z nami i w nas wedle woli swojej. W takim postanowieniu trwając wolą niezachwianą, nigdy nie zbłądzimy i zbłądzić nie możemy. A zważcie jeszcze i to, że z otrzymania choćby najobfitszego podobnych łask żadne nie przybywa duszy pomnożenie chwały w niebie. Przybywa tylko ściślejszy obowiązek służenia Panu, bo komu więcej dano, od tego i więcej żądać będą.
Wędrówka, którą rozpoczęliśmy, ma ci pokazać, jak niezwykłym człowiekiem jesteś i jak ta codzienność, którą zdobywasz i chcesz ją solidnie przeżywać, pokazuje ci to coraz bardziej. Poznajesz siebie, walczysz o to, aby dzień po dniu być lepszym człowiekiem, porządkujesz swoje życie. Bóg daje ci też czas, abyś odpoczął w tej walce. I dzisiaj razem ze świętą Teresą od Jezusa docierasz do szóstego mieszkania. Święta Teresa to mieszkanie przeżyła w taki niezwykły sposób, ponieważ jest ono pełne różnorakich fenomenów mistycznych. Teresa rozmawia z Bogiem, widzi Go, jest doświadczana poprzez Jego bliskość, co na zewnątrz objawia się poprzez różnego rodzaju takie zachowania, których dzisiaj człowiek może by pragnął, ale które nam są zupełnie niepotrzebne. Teresa lewituje, Teresa doświadcza różnych ekstaz i to jest jej szóste mieszkanie. To są te zaręczyny ze swoim Stwórcą. I zadasz mi pewnie pytanie, dlaczego mówiąc o tych wszystkich łaskach mistycznych, których doświadczała święta, jesteśmy w takim miejscu, jakim jest szpital.
Chcę Ci odpowiedzieć na to pytanie w sposób bardzo prosty. Jesteśmy tutaj po to, aby powiedzieć Ci, że na co dzień to szóste mieszkanie powinno być przeżywane w ten sposób, że stawiasz czoła wszystkim sprawom, wszystkim trudnościom, które Cię przerastają. A zatem potrafisz i nie boisz się tego skonfrontować się z rzeczywistością, która zwie się cierpieniem, chorobą, śmiercią. Mało tego, potrafisz wybaczyć człowiekowi, który patrząc po ludzku zupełnie ze swej strony nie zasługuje na to przebaczenie, bo tak cię zranił, bo tak być może gdzieś za plecami solidnie cię obmówił, że nie powinieneś mu przebaczyć. Ale ty stawiasz czoła tej rzeczywistości, mówisz tak, chcę ci przebaczyć. Czasami być może w życiu poczułeś się odrzucony, poczułeś, że rzeczywiście jesteś niepotrzebny. To również sposób, aby tej osobie czy tej grupie osób wybaczyć i powiedzieć, dam radę wejść na nowo, być w tej wspólnocie i być tym człowiekiem, który mnie zranił. To jest to codzienne przechodzenie ponad sobą, wychodzenie z siebie, aby rzeczywiście uczyć się takiego postępowania, jakim charakteryzowało się życie Jezusa. Uczysz się życia Jezusa. Nie jest to łatwe, jest to wymagające, jest to trudne, jest to przerastające po ludzku ciebie, ale dasz radę. To jest twoje szóste życiowe mieszkanie. Mieszkanie ekstazy, czyli wychodzenia z siebie i stawiania czoła rzeczywistości.